Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Drodzy wierni, w dzisiejszej Ewangelii nasz Pan Jezus Chrystus daje nam bardzo praktyczną naukę dotyczącą tego, jak rozróżniać tych, którzy znajdują się pod wpływem złego ducha, którzy stają się niejako jego narzędziami. Musimy zresztą na wstępie zauważyć, że tutaj bardzo łatwo jest o dokonanie pewnej pomyłki, bo oczywistą jest sprawą, że nie wtedy jest działanie diabła, wroga naszego zbawienia, również wroga naszej natury, najskuteczniejsze, kiedy jest ono najbardziej głośne, kiedy e, jakiegoś rodzaju fajerwerki towarzyszą temu działaniu, kiedy objawia się ono na zewnątrz w postaci głośnej, zwracającej na siebie uwagę. Zobaczmy, że to też nie jest przypadek, to jest bardzo głęboka nauka, że czart z dzisiejszej Ewangelii jest czartem niemym. Jest czartem, który nie wypowiada ani jednego słowa, nie zwraca się ani do naszego Pana Jezusa Chrystusa, ani też nie towarzyszą jego działaniu jakiekolwiek dźwięki, nie ma niczego właściwie dosłownie. Jest czartem niemym. To, moi drodzy, też pokazuje nam istotę działania złego ducha, bo z jednej strony chodzi o to, żeby się maskować. To jest jasną i oczywistą rzeczą, że jakby tego rodzaju działania, które też oczywiście są spowodowane przez złego ducha, dobrze wiemy, że manifestacje na prawdziwych egzorcyzmach są głośne, przynajmniej często są głośne, że zły duch potrafi manifestować się w ten sposób, że dużo hałasu wywołuje, ale raczej można powiedzieć, że jest to działanie dodatkowe, działanie, które ma właśnie szczególnie, specjalnie zwracać uwagę naszą, tak żebyśmy mogli odwrócić uwagę od tego faktycznego i najbardziej niebezpiecznego działania złego ducha. Że to jest rodzaj pewnej dywersji po to stosowanej, by naszą uwagę zwrócić na coś nieistotnego. A działanie diabła jest przede wszystkim właśnie działaniem tego niemego czarta, bo poprzez ten brak wypowiadania słowa należy tutaj rozumieć brak modlitwy. To jest jakby zasadniczy cel działania diabelskiego, żeby oddzielić człowieka od Boga. A dzieje się to poprzez brak modlitwy, poprzez skłanianie człowieka do tego, żeby się nie modlić, przez blokowanie mu możliwości modlenia się. Moi drodzy, zresztą samo to słowo diabeł w języku polskim pochodzi z języka greckiego i znaczy tyle, co ten, który rozdziela, ten, który wprowadza pewnego rodzaju przepaść. W pierwszej kolejności oczywiście pomiędzy człowiekiem i Panem Bogiem. Potem w drugiej kolejności pomiędzy samym człowiekiem, jakby człowiekiem w środku, to znaczy pomiędzy duszą i ciałem, pomiędzy różnymi elementami, można powiedzieć, osobowości człowieka. Dlatego ci, którzy są porażeni działaniem złego ducha, nie mają pokoju w sobie. Dlatego oni są tacy jakby w sobie rozdzieleni. To też o tym jeszcze powiemy. I oczywiście pomiędzy ludźmi. Właśnie wszystkie te podziały ostatecznie to jest właściwie, jak można powiedzieć, w pierwszej kolejności efekt działania złego ducha. A więc widzimy, że zły duch stara się w pierwszej kolejności o to, byśmy zwracali uwagę na jakieś rzeczy nieistotne, abyśmy odwrócili naszą uwagę od jego zasadniczego działania. Tym zasadniczym działaniem jest rozdzielanie. I rozdzielanie przede wszystkim naszej relacji, tworzenie pewnej przepaści między nami i Bogiem, niszczenie tej relacji, która się znajduje. A ona jest podtrzymywana, ona się realizuje poprzez modlitwę. To jest oczywiście już jakby pierwsza wskazówka w walce duchowej, co robić, żeby walczyć z diabłem, co robić, żeby walczyć z tymi skłonnościami, które w nas on jakoś budzi, że trzeba się intensywniej modlić. I zwłaszcza wtedy, kiedy nasza modlitwa jest jakoś, no widać, że przeszkodzona przez złego ducha. Tutaj to wystarczy się e, oczywiście jakoś e, pytać w konfesjonale, czy to przypadkiem takie czy inne objawy nie są e, może efektem złego ducha. I e, oczywiście tutaj e, odpowiedź, którą od razu możemy sobie e, sami już przypomnieć, która też zostanie przez kapłana niewątpliwie podana, to jest zasada agere contra. To znaczy, że e, jeżeli diabeł ci przeszkadza, staraj się robić jemu na przekór. Staraj się nie tylko wytrwać w modlitwie, ale staraj się trzymać jej w sposób jeszcze bardziej intensywny. I teraz jeszcze bardzo charakterystyczną jest rzeczą właśnie to, że mimo tego, że diabeł się potrafi dobrze maskować, że potrafi oczywiście, będzie robił wiele rzeczy, żeby jego działanie pozostało jakoś niezauważone i mogłoby się wydawać, że wobec tego ta uwaga naszego Pana Jezusa Chrystusa, jednocześnie pewna lekcja, która została tutaj dana Żydom, ta lekcja teoretyczna, według której nie może być podziału pomiędzy samymi złymi duchami. To znaczy, że oni, chociaż się nienawidzą, chociaż właściwie sami, gdyby mogli, to by się pozabijali, w cudzysłowie, nie może substancja czysto duchowa przestać istnieć, nie może sama się zabić, nie może ani samobójstwa popełnić, ani nie może jeden drugiego zniszczyć, ale gdyby mogli, to by bardzo wiele zła sobie czynili, ale jednak ze względu na e, oczywiście nienawiść do Pana Boga, tą największą nienawiść do naszego zbawienia, nienawiść do człowieka, będą ze sobą w miarę zgodnie współpracowali po to, żeby nas oczywiście zgubić, żeby Pana Boga możliwie e, naobrażać. I to się oczywiście dzieje. Teraz wobec tego pytanie jest takie, czy rzeczywiście ta uwaga naszego Pana Jezusa Chrystusa nie wydaje się niewystarczająca, czy ona jest jakoś niewystarczająca, skoro On właśnie zwraca uwagę na to, że diabeł będzie ze sobą zawsze współpracował. Ale z drugiej strony przecież jasną jest rzeczą, że może tutaj przecież udawać jakąś niezgodę, że mógłby się teoretycznie z jakimś rzekomym egzorcystą diabeł umówić, że ty będziesz mnie wyrzucał, a ja będę udawał, że od ciebie uciekam, że po prostu jesteś skutecznym egzorcystą. Mogłoby się wydawać, że diabeł będzie w stanie oszukać nas, ale ostatecznie jest to niemożliwe. Dlaczego? Dlatego, moi drodzy, że ostatecznie mimo tego, że potrafią złe duchy ze sobą współpracować, to jednak zawsze jakby z natury swej są tymi rozdzielającymi, są właśnie tymi diabłami, to znaczy tymi, którzy wprowadzają przepaść, którzy wprowadzają e, jakiś rozdział, podział w pierwszej kolejności pomiędzy nami, Panem Bogiem, ale również pomiędzy nami nawzajem i pomiędzy też różnymi elementami jakby naszej osobowości. W każdym z tych trzech poziomów będzie zły duch powodował pewien zamęt. To jest jakby znak charakterystyczny i on nie może się tego charakterystycznego dla siebie znaku zupełnie pozbyć. Może do pewnego stopnia się maskować, ale wcześniej czy później to działanie będzie widoczne. Po owocach się poznaje, dobrze wiemy, Ewangelia też o tym mówi, a więc jakby ten fragment Ewangelii, który mówi o tym, że poznaje się zło po owocach i również dobro, jakby stanowi pewnego rodzaju dopowiedź, pewnego rodzaju epilog do dzisiejszej Ewangelii. W ten sposób mamy niezawodne narzędzie dane nam przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, żebyśmy mogli rozróżnić to działanie diabła od działania dobrego ducha. Tutaj też jeszcze na marginesie muszę podkreślić, że nie chodzi tutaj mi o działanie diabła polegające na jakimś opętaniu, bo to jest skrajność i to jest właśnie raczej rodzaj tego fajerwerku. Raczej w ten sposób diabeł stara się przez te fajerwerki po prostu zwrócić naszą uwagę, że jego prawdziwe działanie jest dużo bardziej subtelne. Jest on wszak czystym duchem, będzie przede wszystkim w dziedzinie ducha działał, będzie inspirował. Tutaj bardzo pomocną i zalecaną przeze mnie jest dla was wszystkich, drodzy wierni, lektura tego fragmentu Trzech okresów życia wewnętrznego ojca Garrigou Lagrange'a, gdzie on pisze o trzech duchach. Jest to taka bardzo znana dla wszystkich dusz wewnętrznych, bardzo też polecana, znana wszystkim teologom tradycyjnym, katolickim nauka o trzech takich inspiracjach, trzech jakby sposobach działania i sposobach myślenia, bo w tym sensie mówi się o trzech duchach, o duchu Bożym, o duchu tego świata i o duchu diabelskim. I tutaj też kilka słów jeszcze na ten temat, żeby też was poniekąd zachęcić do tego, bo jest to rzeczywiście niezwykle pożyteczne. Otóż duch tego świata to jest duch naszego egoizmu, to jest duch lenistwa, to jest duch, który nas inspiruje do tego, byśmy poszli drogą najkrótszą, byśmy poszli na skróty, byśmy szukali tego, co jest nam wygodne, tego, co przyjemne, tego, co nie wymaga ofiary, tego, co schlebia naszej po prostu wygodzie, naszemu egoizmowi. To jest ten duch, który ludzie normalni, tacy powiedzmy w cudzysłowie, po prostu wybierają i według niego żyją. To jest ten duch, z którego, z którego większość z nas została uzdrowiona e, dzięki działaniu Bożej łaski. Jest jeszcze ten duch oczywiście, do którego wszyscy aspirujemy, który, który Powinniśmy się wszyscy kierować duch nadprzyrodzony, Duch Boży, który skłania nas do działania na podobieństwo naszego Pana, Jezusa Chrystusa, a więc skłania raczej do szukania tego, co trudne, skłania do krzyża bardziej niż do tronu, bardziej ofiarować się niż królować, bardziej być Bogu posłusznym niż faktycznie mieć pewną władzę. Tutaj jest to duch, który rzeczywiście skłania do umartwienia, ale w pierwszej kolejności do umartwienia tego, co wewnętrzne, bo umartwienie zewnętrzne może być czasem okazją do wynoszenia się, a to jest zresztą także jeden z głównych objawów tego trzeciego niestety ducha, tego ducha diabelskiego. Natomiast Duch Boży będzie skłaniał przede wszystkim do umartwienia swojej woli, do umartwienia swoich pragnień, dążeń, do umartwienia wewnętrznego, do ducha pokuty niejako. Wobec tego będzie skłaniał do pokory, będzie skłaniał do cichości, do szukania tego, czego normalnie nikt jakby nie szuka i nie wybiera. Będzie skłaniał zawsze do pokoju i do radości, ponieważ jest on duchem miłości, jest on duchem wszystko jednoczącym. Po cichu działa, ale jednocześnie łączy bardzo skutecznie, ponieważ łączy różne elementy tak, by stanowiły jedną całość, tak jak Kościół Święty złożony jest z różnych elementów, kierowany, ożywiany przez Ducha Bożego, przez Ducha Świętego. Tak, moi drodzy, działa ten Duch Boży, oby On działał na nas jak najwięcej, oby nas właśnie inspirował. A duch ten diabelski, on inspiruje do czegoś zupełnie przeciwnego, właśnie do pójścia za własnym zdaniem. Do, ale to nie jest tylko taki zwykły egoizm polegający na wygodzie. Jest to raczej chęć dominowania, jest to chęć wywierania pewnej presji, jest to chęć działania według własnej woli i wobec tego też łatwo stąd się rodzi e, oczywiście pewna nienawiść do innych, którzy nie są jakoś z nami zgodni. Stają się oni wrogami, stają się oni tymi, których trzeba jakoś poniżyć, których trzeba odsunąć, którym trzeba odebrać to, co mają. Jest to duch e, oczywiście chciwości, chce się dla siebie jak najwięcej. Dlatego próbuje się innych pomniejszyć, próbuje się innym zabrać. Jest to duch, który też wewnętrznie niszczy tych, którymi, których inspiruje, którymi się posługuje. Też pamiętajmy, że jakby w pierwszej kolejności ich tak naprawdę niszczy i męczy. Oni dlatego ten jad czy ferment jakoś rozprzestrzeniają, ponieważ wewnętrznie są już jakoś ze sobą skłóceni, ponieważ nie ma w nich pokoju, nie ma w nich radości. Bo, moi drodzy, tak jak pisze święty Tomasz, konsekwencją miłości jest właśnie pokój i jest radość, tak? W sytuacji, kiedy nie miłość nami kieruje, nie duch miłości, wówczas będzie nam towarzyszył brak radości i brak pokoju. To jest, moi drodzy, ten efekt działania diabelskiego. A więc musimy tutaj przede wszystkim Przylgnąć do Matki Najświętszej. Matka Najświętsza to też jest bardzo charakterystyczne. Jakby to z wielu różnych wynika źródeł, że Matka Najświętsza jest tą, której diabeł szczególnie nienawidzi. Widać w praktyce bardzo wiele takich sytuacji, bardzo wiele osób już mi to mówiło, na różne sposoby widać, że diabeł nienawidzi Matki Bożej i też jej nie lubi. To znaczy osoby, które są Matce Bożej jakoś szczególnie oddane, poświęcone, one też są na swój sposób immunizowane. Oczywiście też będą jakoś przez diabła zwalczane, ale przez to, że się oddają Matce Bożej, są jakoś chronione. Trzeba się wobec tego Matce Bożej powierzać i zwracać uwagę na to, czy ktoś przypadkiem Matki Bożej jakoś subtelnie nie chce pomniejszyć, nie chce obrazić, czy do Matki Bożej nie czuje jakiejś niechęci, bo to jest jednak właśnie jeden z tych objawów działania złego ducha. Nie po to, żeby kogoś oczywiście wykluczać czy napiętnować, ale po to, żeby się za niego modlić. Żeby Matka Najświętsza swoim płaszczem go okryła. Matka Najświętsza jest nieprzypadkowo tutaj występującą w tej Ewangelii i mogłoby się wydawać, że jest ona jakoś pomniejszona przez samego naszego Pana Jezusa Chrystusa, ponieważ On zwraca uwagę, że błogosławieni są ci, którzy słuchają Słowa Bożego. Ale znowu to jest nic innego jak taki subtelny sposób na jednak powiększanie czci Matki Najświętszej, bo właśnie ona była tą, która słuchała Słowa Bożego. Ona była właśnie tą, która bardzo by się z tej wypowiedzi naszego Pana ucieszyła, bo ta wypowiedź jakby stawia ją na ostatnim miejscu. Dobrze wiemy, że ktoś, kto rzeczywiście zasługuje na, w oczach Bożych na wielkie wyniesienie, on będzie sam siebie stawiał na ostatnim miejscu i sam Pan Bóg do pewnego stopnia będzie mu pozwalał zająć to ostatnie miejsce. Dobrze też rozumiejąc, że ostatecznie jest to właśnie sposób na to, żeby zasługiwać na to miejsce najwyższe. Dlatego, moi drodzy, starajmy się utrzymać blisko Matki Najświętszej. Starajmy się być ludźmi miłości, ludźmi, którzy szukają właśnie pokoju, szukają pewnej jedności, którzy wolni są od wszelkich przejawów, czy to chciwości, czy to pychy, czy to jakiegoś, jakiejś niezgody, rozłamu, bo to są wszystko objawy działania złego ducha. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.